Ogłosony, od narodów upragniony. Daj dzieciąteczko w żłobie, wyznajemy Boga w Tobie. Co się narodził tej nocy, by świat wyrwał z tarda mocy. Co się narodził tej nocy, by świat wyrwał z tarda mocy.
Dziękujemy Antoniemu i zapraszamy na scenę Zuzannę Chrzanowską, uczennicę Z S P w Stobiecku Szlacheckim.
Lajże Jezuniu, moje perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu tulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu tulaj. Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łkaniem usteczki. Lulaj, Lulajże Jezu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże piękniuchny nasz aniołeczku, lulajże wdzięczniuchny świata kwiateczku. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże różyczko najozdobniejsza, lulajże lilijko najprzyjemniejsza. Lulajże Jezu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże Jezu, lulajże, lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Kiedy zniknie Noc nie wiadomo gdzie, kiedy gwiazdek moc w piękne dary zmieni się. Mikołajkowy dzień na pewno nam się zdarzy. Mikołajkowy dzień niech da ci to, o czym marzysz. Mikołajkowy dzień na pewno nam się zdarzy. Mikołajkowy dzień niech da ci to, o czym marzysz. Tyle darów mam, podarunków kran, może tobie dam, może wszystkie oddam wam. Mikołajkowy dzień na pewno nam się zdarzy. Mikołajkowy dzień niech da ci to, o czym marzysz. Mikołajkowy dzień na pewno nam się zdarzy. Mikołajkowy dzień niech da ci to, o czym marzysz.
Dziękujemy Zuzi. I zapraszamy Wiktorię Śliskowską, uczennicę Z S P w Stobiecku Szlacheckim. A przygotowuje się Magda Wojarska.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, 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 in excelsis Deo. Mówią to pasterze, którzy z szóstych strzegli, aby do Betlejem czym prędzej pobiegli.
Się narodził Zbawiciel wszelkiego świata, Odkupiciel. Gloria, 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 in excelsis Deo. O niebieskie duchy i posłowie nieba, powiedzcież wyraźniej, co nam czynić trzeba. Bo my nic nie pojmujemy, ledwo od strachu żyjemy. Gloria, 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 in excelsis Deo. Idźcież do Betlejem, gdzie dziecię złożone, pieluszki powite, w żłobie położone. Oddajcie mu pokłon boski, on osłodzi wasze troski. Gloria, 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 in excelsis Deo. Całą noc padał śnieg, cichy, cichy, cichuteńki przyszedł świt, a tu świat cały biały, bielusieńki. Jakby ktoś wiatr z grom gładził chłodem białej ręki i powiedział szeptem doń: nic się nie bój, mój maleńki.
Niech cię głowa już nie boli, niech cię znów mamusiu nie trapi, bo dziś, bo dziś pokój ludziom dobrej woli. Otwórz oczy, znów się zbudź, z mroku, z czarnej melancholii i ptaszęcym głosem nuć, pokój ludziom dobrej woli. W słońcu patrz, skrzy się śnieg, szok na drzewach jak koronki, spoza gór, spoza rzek, spoza łąki i rozłąki, spoza leśnych srebrnych cisz, jakby dzwony skądś dzwoniły i mówiły światu słysz, nic się nie bój, świecie miły. Niech cię głowa już nie boli, wszystkim żalom połóż kres. Dosyć trosk i dosyć łez, pokój ludziom dobrej woli. Nową drogę zacznij stąd, już za tobą i niedoli. Dzisiaj dzień wesołych świąt, pokój ludziom dobrej woli. Tak po cichu i powoli białym śniegiem nuci mu. Choćby dziś w tym jednym dniu pokój ludziom dobrej woli.
Dziękujemy Wiktorii. Wiktorię oraz Zuzię przygotowała pani Ewa Kaczmarczyk, a na fortepianie grał pan Tomasz Dąbrowski. W tej chwili zapowiadam Magdę Wojarską, uczennicę Publicznej Szkoły Podstawowej numer osiem w Radomsku, którą przygotował pan Tomasz Dąbrowski.
Zaśnij dziecino, święte dziecię, Tyś nam pociechą na tym świecie. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Wznieś rączkę swoją, błogosław nam. Całe me życie Tobie oddam. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Zmruż oczęta swoje, Ty serce moje, modlitwa moja, niech uśpi cię. Z narodzenia Pana dzień dzień wesoły, wyśpiewują chwałę Bogu żywioły. Radość ludzi wszędzie Anioł młodzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worem woły. Radość ludzi wszędzie słynie, anioł młodzi przy dolinie, pasterze co paśli pod worem woły. Ale gdy słyszeli zaraz do Betlejem prosto wjeżdżali. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co byli. Tam witali w żłobie Pana, poklękali na kolana i oddali dary, co sobą wzięli.
Dziękujemy Magdzie. Następnych czterech solistów przygotował pan Michał Wolski. Zapraszam Wojciecha Grzywnę, ucznia P S P numer pięć w Radomsku, a przygotowuje się Wiktoria Bajorek.
Mizerna cicha stajenka licha, pełna niebieskiej chwały. Oto leżący przed nami śpiący, w promieniach Jezus mały. Przed nim anieli w locie stanęli i pochyleni Klęczą z włosy złotymi, skrzydły białymi, pod malowaną tęczą. Przyjęli do Betlejem pasterze, grając skocznie dzieciąteczku na lirze. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Oddawali swe ukłony w pokorze Tobie serca ochotnego, o Boże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.
Dziękujemy bardzo. Wojciechowi zapraszam Wiktorię Bajorek, a przygotowuje się Aleksandra Broszkowska, również z tej samej szkoły P S P numer pięć.
Gdy śliczna panna syna kołysała, z wielkim weselem takiemu śpiewała.
Li, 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 laj. Moje dzieciąteczko, li, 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 laj. Śliczne paniąteczko, wszystko stworzenie, śpiewaj Panu swemu, pomóż w radości wielkiej sercu memu. Li, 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 laj. Wielki królewicu, li, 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 laj. Niebieski dziedzicu, sypcie się z nieba, liczni aniołowie, śpiewajcie Panu, niebiescy duchowie. Li, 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 laj. Mój wonny kwiateczku, li, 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 laj. Ubogim żółbeczku, li, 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 laj. Mój wonny kwiateczku, li, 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 laj. W ubogim żółbeczku. Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana.
Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości. Ach, witaj, Zbawco, z dawna żądany, tyle tysięcy lat wyglądany. Na Ciebie, Króle roku, czekamy, a Ty tej nocy nam się objawił, nam się objawił.
Dziękujemy Wiktorii. I zapraszamy Olę Broszkowską, a przygotowuje się Iga Mielczarek z P S.